Dzień dobry wszystkim, z tej strony Lourdes. Witam Was bardzo serdecznie w naszym dzisiejszym odcinku z serii Zagrajmy w My Little Pony Przygoda w Zatoce Grzyw. Cóż teraz możemy kontynu- w jaki sposób teraz możemy kontynuować nasze przygody? Yy, chodźmy może za naszym motylkiem, który faktycznie nam tutaj pokazuje drogę. A że ciągnie się za nim taki mały ogonek, to widzę, że mamy tutaj odblokowane już przejście. Zatem zacznijmy od zbierania gwiazdek. Tutaj możemy kilka strącić, tu kilka zebrać. I chodźmy sobie spokojnie w stronę naszego kolejnego zadania. Nie? Tutaj widzę, że też możemy zmienić nasz wizerunek. Może zobaczmy, czy coś nowego się pojawiło. O, możemy mieć jakiś tatuaż? A, to jest inny naszyjnik. Może zróbmy sobie teraz taki z gwiazdkami, że też możemy mieć różową torbę. Myślę, że będzie nam jak najbardziej pasować i taka mała zmiana wizerunku dobrze nam zrobi. Ojejku, jak ja to mam przeskoczyć? Okej, dobra, udało się. Cudownie. Gdzie ty nas prowadzisz, motylku? Tutaj widzę, że mamy jeszcze trochę do zebrania. Więc zanim pójdziemy porozmawiać, to zbierzemy sobie wszystkie gwiazdeczki, jakie są tutaj możliwe do zebrania. Tu mamy słonecznik.
Wystrzałowo!
Uda nam się doskoczyć wyżej. Wspaniale. I o, czekajcie. Mamy kolejny słonecznik. A, okej, tutaj nas z powrotem wrzuciło na górę. Więc chodźmy śmiało sobie tutaj teraz porozmawiać.
Ach, kadetko Star Scout! Słyszałam o tobie!
Przecież już się znamy. Pamiętasz?
To bez znaczenia, kadetko! Jesteś tu, żeby sprawdzić swoje zdolności motoryczne.
Moje co?
Swoją sprawność na zaawansowanym torze przeszkód.
O!
Gotowa?
Okej, no to będzie ciekawie.
Chyba tak.
Spróbujmy.
Zobaczymy, jak ci pójdzie.
Trzy, dwa, jeden, start!
Chodźmy zatem. Widzę, że tutaj ten tor przeszkód jest troszeczkę większy, ale mam nadzieję, że nam się uda.
Mamy już połowę tych podkówek. Dobra. Dobra. O kurczę. Damy radę. To. I ostatnia. Udało się.
No, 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 jestem pod wrażeniem. Może zrobimy z ciebie profesjonalistkę? Oto twoja nagroda.
Hej, to moje rolki! Szukałam ich.
Nie ma za co.
Cóż, y, dzięki?
Możesz założyć swoje rolki, naciskając ten przycisk. Jeśli chcesz zwolnić, możesz je zdjąć za pomocą tego przycisku.
O! Okej. Ale śmiesznie. No to myślę, że teraz będziemy sobie śmigać na rolkach.
Ze zwierzętami dzieje się coś dziwnego. Trzy kraby przypełzły z plaży aż tutaj. Możesz je tu zagonić, żebym miał na nie oko? W przeciwieństwie do króliczków, które czmychają w podskokach, kraby będą za tobą podążać. Unikaj błotnistych kałuż, bo kraby lubią się w nich taplać.
Dobrze, zaraz się tym oczywiście zajmiemy. Ja sobie jeszcze
Dawaj, Sunny, potrzebuję tych krabów.
z chęcią pojeżdżę na tych rolkach, bo to naprawdę mega świetnie się prezentuje, jak mam być szczera. Super sprawa.
Dawaj, Sunny, potrzebuję tych krabów.
Na spokojnie, zaraz sobie tutaj zajmiemy się tym wszystkim. Ale fajna zabawa. Ach. Dobrze, chodźmy zatem zobaczyć. Może zdejmiemy te rolki faktycznie, żeby nam tutaj łatwiej się poruszało. A i mamy unikać tych błotek, ale krab został. A, dobra. Ja je muszę... Ej! A, dobra, okej. Czyli to trzeba w taki sposób tutaj przeprowadzić dookoła.
Źle nie było, prawda, krabiku?
Byle nie po błocie. Zatem tutaj będziemy musieli zrobić w ogóle taką rundkę dookoła. Ale na spokojnie myślę, że sobie poradzimy. O, uda mi się dwa wziąć? Pewnie. Chodzić sto razy. Ogarniemy sobie... A czekaj, są gwiazdki. To sobie teraz na spokojnie tędy wrócimy, tak żeby nie dotykać tego błota i żeby te kraby nam nie wróciły z powrotem, tylko przyszły na swoje miejsce.
I razem trzy.
Dobra robota, Sunny! Jesteś niezła w te klocki. A te kraby podsunęły mi pomysł.
Hmm.
Nadeszła wiekopomna chwila! Zapraszam na nowy klasyk zaganianie króliczków i krabów! Im więcej króliczków i krabów uda ci się zaprowadzić do celu, tym wyższy będzie twój wynik. Kraby lubią się chować w błotnistych kałużach, a więc uważaj. Gotowa na zaganianie? Super, ale nie masz żadnych szans, aby pobić mój rekord.
Zacznijmy zatem.
Przekonamy się, koleżko.
Czyli musimy uważać, żeby w te błoto nie wchodzić.
Trzy, dwa, jeden, start!
Okej. Tutaj wszystko jest dla mnie jasne jak najbardziej. Aha, dobra! Ej, nie ogarnęłam. Okej, kurczę, bo tutaj kraby, a tutaj króliki. Dobra. To jak rozdzielić króliki od krabów? A, one po prostu same wiedzą, gdzie mają wchodzić. No to ma to sens. Króliczki. Chodź tutaj. I zapraszam do bramy. Dobra, wszystkie krabiki tutaj. I króliczki zaganiamy sobie. Zapraszam. Tylko mi tu do dziupli nie uciekaj. Chodź tutaj. Nie wolno tam do dziury. I mamy wszystkie. O kurczę, tu jeszcze jest dynia. Yy, no to tak, szukamy krabiki. Tutaj jak mamy, to króliczki od razu oddamy. I zapraszam tutaj. Okej, jakoś to idzie w miarę. Jak pierwszy raz... O kurde, a te duże? To co z tymi dużymi? I tu krabiki. I tu jeszcze... Ej, królik, chodź tutaj. Zapraszam. Ej, Nunia. Chodź tutaj do bramy, zapraszam jak najbardziej. Coraz mniej czasu. Ej, czemu one się odczepiły? Królik. Tutaj nie w dziurę, tylko do bramy. Dobra, poszło. Ojejku, ale tu tego jest sporo. Ej. Króliczki. Coraz mniej czasu. Ej, no nie uciekajcie mi. Uciekły. Dobra.
Nie wolno uciekać. Chodź tutaj. Szybko. A, nie zdążę. O, ty niedobry króliczku. Ale za to mamy kolejną nagrodę. Co jest w sumie świetną wiadomością.
Wow, Sunny, to było naprawdę niezłe.
Zaskoczony?
Ja? Nie.
Przyznaj to.
No dobra, może rzeczywiście trochę tak.
Haha, wiedziałam!
Ahem, szeryfie Hitch! Nad miastem zawisła jeszcze jedna groźba.
Groźba? Co tym razem?
Na grzywiastą przyszły wściekłe króliki. Blokują wejście do plażowej zatoki.
Sprawdzę to, ale to pewnie nic takiego.
Och, to jest poważna sprawa, szeryfie Hitch.
Sprawdzisz to, Sunny? Zaraz też tam będę.
Robi się, szeryfie.
Ach.
Wracam na grzywiastą sprawdzić, co z tymi króliczkami.
To chyba te króliki, które wtedy nie chciały mnie puścić na samym końcu. Trochę kojarzę ten motyw, takie były tam takie duże. No dobrze, moi kochani, tym samym będzie również to koniec naszego dzisiejszego odcinka. Oczywiście jak najbardziej zachęcam Was do zostawienia łapeczki w górę oraz komentarza pod filmem. Nie zapomnijcie również o subskrypcji kanału, żeby być na bieżąco ze wszystkimi odcinkami. I tym samym do zobaczenia już niedługo. Cześć!